Hej, patrzcie, co mam.
Zajmę się tym.
Nie martw się, mam jeszcze. Wow! Ten jest o wiele większy.
Kurczę, mogłem zaczekać. Ojej, co się dzieje?
Gładko poszło. A, dziwnie się czuję.
Ja też. Dosyć! Ile mamy jeszcze czekać?
Wow! Wielki słoik Nutelli!
A to co? Co takie małe?
Nie mogę się już doczekać! Patrz! Możemy zrobić sobie z niej maseczki.
Nieźle, to zaczynajmy.
Położę tylko ogóreczki na oczy. Okej, teraz Nutella.
Ale wygląda tak pysznie. Wiesz co? To będzie dla mnie. O, ale pycha! Chcę więcej! Ojejku, nie nadążam jeść. Chyba pochłonę wszystko. Jeszcze troszkę. Nie zauważy. Niech to! Nic już nie ma. Widzę nawet prześwit.
Co tak długo? Co do licha? Ty ją jesz? Zaraz, wszystko zjadłeś? Taki ogromny słoik? Miałeś mi robić maseczkę.
Możesz wziąć moją.
A żebyś wiedział.
Źle ci z oczu patrzy.
O tak. Raz, dwa, trzy. Start! Ale super. Czy to prawdziwe złoto? Raczej prawdziwa czekolada. I zaraz się w nią wgryzę. Najpierw obcas. To jest coś. To naprawdę niesprawiedliwe. Co ja mam z tym zrobić? Cóż, całkiem ładny. Czy to mój rozmiar? Czuję się jak kopciuszek.
Pasuje jak ulał. Gdzie ona poszła? Czyż nie jest piękna? Idę, królewno. Chyba brakuje ci buta. Och, mówisz do mnie? Załóż go, książę. Leży idealnie. Wszystko z nią okej. Po prostu delektuje się czekoladą. Nie przejmuj się nią. Kto potrzebuje faceta, skoro jest cukier? Tam. Gotowa? Czy to się dzieje naprawdę? Darmowe iPhony? To najlepszy dzień w naszym życiu. Zobacz, jakie nowe i lśniące. Nie chcę się z nim rozstawać. Skoro ty masz prawdziwego, to znaczy, że mój jest czekoladowy. Tak właśnie myślałam. Te aplikacje nie działają. Do kogo będziesz z tego dzwonić? Patrz na to. Nie znam tej apki. O, ale piękne. Chyba zostało mi tylko jedno. Całkiem niezłe. Naomi, jesteś tu? Jest jak zahipnotyzowana. No tak, ludzie wpatrzeni w telefony. Już wiem. Może trochę muzyki. Obudź się, dziewczyno! Ona naprawdę odleciała. Wow. Pobudka! Nadal nic? Beznadziejny przypadek. Tu potrzeba specjalisty. Czy pani doktor ją uzdrowi? Niedobrze. To wyjątkowo trudny przypadek. Muszę wykonać parę badań. Tak podejrzewałam. Trzeba sprawdzić, co się dzieje. Stetoskop gotowy. Do dzieła. Okej. Nic nie wykryłam. Jest jak wielkie puste pudło. Została ostatnia próba. A! Ups, poważna sprawa. Chyba nic tu nie zdziałam. Zostajesz sama. Nawet lekarz nie pomógł.
Niech spojrzę. Bardzo lekkie. Naomi w końcu się budzi. Co się stało? Naomi, myślałam, że straciliśmy cię na zawsze. Spoko, Emma, nic mi nie jest.
Okej, pora na kolejną rundę. Super! Ciastka z Milki! Uwielbiam je! W sumie to kocham. Wiesz co? Mogą być znacznie smaczniejsze. Włożę je najpierw do foremki. O tak. Teraz czas na łyżkę i mleko. Muszę wymierzyć idealną ilość. I mieszamy wszystko. Uch, wcale tak łatwo nie jest. Co ty tam wyprawiasz? Widzisz? Ciasteczkowy miks, który można upiec. Najpierw jednak wyjmę te talerze. Kto tu schował obraz i walizki? Deska do prasowania? Drzewko? Fiu, musimy wybudować jakąś szopę. Dobra, teraz będziemy piec. Nie mogę się już doczekać. Jeszcze kilka dekoracji. Nie ma to jak słodkie serduszka. I można jeść. Lepsze niż wcześniej. Ciekawe, co ja dostałam. Banany? No nic, skosztuję. Och, ojej, przepraszam. Masz trochę na twarzy i włosach. A może by tak ugryźć trzy naraz? O nie! Uwaga na głowy! Teraz to już całkiem mnie upaćkałaś. Mogłam się w sumie tego spodziewać. Weź tę serwetkę. Zaczynamy! Wow, wyglądają przepysznie. Muszę skosztować. Mniam! Ja też chcę! Jeszcze jedna.
O, ciekawe, co ja mam. Dobra, sprawdzam. Wow, to popcorn, ale nie byle jaki. Ugh, co ty wyprawiasz? Mam ochotę pograć w golfa. No dobra, to też pójdę. Hej, ale tu fajnie. No, ale tu się gra jak coś. Dasz radę! O, sorka, przeszkadzam ci. Wezmę to sobie. No, w końcu mogę pograć. Czekaj, sekundka. Co? Na co mam niby czekać? Okej, wróciłam. Z popcornem wszystko jest ciekawsze. Wow, ale uderzenie! Kij z tym popcornem! Mam! Tak! Sukces! Pycha! Jestem pod wrażeniem. Co my tu mamy? Czerwone przekąski są najlepsze. Tyle truskawkowych słodkości. Na pewno zjem je wszystkie. Są też malinki. Mam zjeść to wszystko? Już wiem jak. Patrz, mam coś innego. Cały sznurek słodkości. Zjem wszystkie w mgnieniu o... A! Nie przeszkadzaj sobie. Przygotowuję się na ucztę. Itadakimasu! Słodkie i chrupkie. Niezłe. Wszystkie są smaczne. I ostatni. Słyszysz, jak chrupie? Ale dobre słodycze. Najlepsze jest to, że pałeczki też można zjeść. To nie koniec. Delicje. O, chyba zjadłam wszystko. Problem z głowy. Teraz dopiero skończyłam. Kylie? Co? Usta mi się skleiły. Te na szczęście nie. Wow! Ale są owocowe! Wiśniowe rządzą. Zostawisz mi chociaż jedno?
Zabieraj swoje brudne łapska. Dopiero zeżarłaś swoje słodycze. Gdzie mi się tu ładujesz? Poszła! Zasłużyła sobie. A teraz gwóźdź programu. Takie chrupkie i cierpkie. Mogłabym to jeść na metry. I wisienka na torcie. Powabne czerwone usteczka. Tak, zdecydowanie najlepsza część. Wszystko okej? Nie patrz tak na mnie. Co ona tam ogląda? O kurczę, ale ubaw! On jest przezabawny. Cóż, skoro ona patrzy w telefon, ja odkryję swój talerz. O, truskawkowo-bananowy napój. Spróbuję go. Hej, zobacz, co mam. Cóż, twoja strata. Ja się napiję.
Witaj, piękna dziewczyno. Te kwiaty są dla ciebie.
Co? Ale jak to? Skąd on się wziął? Bardzo dziękuję. Nie wierzę. Ja też chcę księcia. Tak, super. Ja też mam taki napój. Lepiej pomaluję usta, zanim książę się pojawi. Muszę wyglądać jak najlepiej. Gotowe. Idealnie. Włosy też wyglądają ładnie. W porządku, otwieram napój. Biorę łyka. Czas poznać bratnią duszę. Halo, książę? He? A to co, ciasto? Nie chcę ciasta, chcę księcia.
Wow! To ciasto wygląda bardzo smakowicie. Ciekawe jak smakuje.
O, masz ochotę na moje ciasto, książę? Cóż, jeśli tak, to musisz za mną pójść.
Przepraszam na chwilę. Tylko momencik, zaraz wrócę. Witaj, damo. Czy mogę tego skosztować? To ciasto jest genialne.
Co to ma być? Ona uwiodła mojego księcia swoim ciastem. To nie fair, nie można tak kraść.
Witaj, piękna dziewczyno.
O, już rozumiem. Hej, mogę cię prosić o przysługę?
Hej, słyszałem, że rozdają tutaj ciasto.
He? Chwila, kolejny książę? Jak to?
Wow, to ciasto jest pyszne.
Czas na kolejnego księcia.
Huh? Okej. Witaj, piękna dziewczyno. Ciasto powiadasz? Okej, skoro właśnie tego pragniesz.
To na pewno da jej nauczkę.
Oni zjedli całe moje ciasto. Nawet go nie spróbowałam. Haha, dostała to, na co zasłużyła. A ja przynajmniej mam te piękne kwiaty.
Gotowa na drugą rundę? Naturalne piękno! Kto nie lubi borówek? Świeżutkie! Aż mi ślinka pociekła. Pycha! Nie mogą się zmarnować. Zjem je wszystkie. Mam pewien pomysł. Daj mi chwilkę. Okej, borówkowe lowe. Spoko, co nie?
Robi wrażenie. Moja kolej. Ale ze mnie szczęściara. Uwielbiam nudle. Niebo w gębie.
Serio?
Smacznego.
Moja koszula! Muszę ją chronić przed ciamkaniem, ale ona nie ogarnia. Ech, jeszcze pół porcji! O matko, atak makaronu! Zamknij buzię, Julie. Muszę się zabarykadować.
Nic nie słyszę, Joey. Jestem bardzo zajęta.
Co ty nie powiesz? Mogę pana na chwilę pożyczyć? Dzięki, jak coś, to będę tam czekał.
Co takiego?
Ach, nie ma to jak górskie powietrze. I wykrakałem.
Ale to jest dobre. Ciekawe, gdzie jest Joey. Podnosimy. Ale to smacznie wygląda. Uwielbiam czerwony. A do tego wszystko, co kwaśne.
Czekaj, dostałem zwykły długopis? Co to ma niby znaczyć? Musisz się ze mną podzielić.
Raczej nie. Muszę tego skosztować. Uuu, ale kwaśne.
Serio?
Będą świetnie pasować do żelków. Smacznego! Lepsze niż myślałam.
Wiem! Julie? Widzisz ten długopis? Ma w środku wkład. Fajny, co nie? Ale czekaj. Wystarczy troszkę wody. Cudownie.
Szybciej, Joey.
Ha! Dobra. Patrz.
Mogę wydmuchać tusz i... Tada!
To jakiś kwiatek, co nie? Prześliczny.
Podziwiaj, podziwiaj. Nie spuszczaj z niego oka. Nie przeszkadzaj sobie. Ja mam rączki tutaj. Udało się.
Ładny jest. Ej, moje żelki! Gdzie ty idziesz? Hej, ja zaczynam. Uuu, śliczne czerwone usteczka. Ładnie by mi było z takimi. Jak gwiazda filmowa. Dziękuję wszystkim za przybycie, ale te reflektory są jasne. Okej, koniec zdjęć. <laughs> Tylko żartowałam.
Hej, jest tu ktoś? W takim razie otwieram swoje. But na obcasie? I co ja niby mam z nim zrobić? Ciekawe, do kogo należy. Nigdy jej nie znajdę. Cześć, dziewczyny. Zgubiłyście but?
Nie. Co za dziwak? Gdzie on się podział? Hej, znalazłeś go! Czy mógłbyś mi go założyć?
Z przyjemnością.
Uff, było blisko. To tylko sen, prawda? Mniam!
Pachnie całkiem ładnie. To jest lepsze niż myślałem. Już lepiej o tym nie mówmy.
Hej, ja zacznę.
W porządku.
O, spójrz na te cukierki! To małe kawałki puzli. Mam pomysł. Zawsze byłam w tym dobra. Już prawie kończę. O tak, idealnie. Hej, zobacz, co zrobiłam.
Super! Czekaj, czy ty... Ja też cię kocham, Naomi.
To tylko serduszko.
Zobacz, co ja dostałem. Wygląda pysznie. Niebieski krem jest najlepszy.
Zostało jeszcze dużo.
Ale smaczne. Co to tutaj robi? Zobacz, co jest w mojej babeczce.
Gapi się na ciebie. Ale mięciutkie. Mnie smakuje.
Ha! Myślałem, że to było prawdziwe oko, a ty je zjadłaś. Co za emocje. Mogę zacząć? Czy to jest to, co myślę? Niebieskie landrynki. Smak jagodowy. Są naprawdę pyszne. Mogę zjeść cały talerz.
I ostatnia. Ach! O. Nagle zrobiło mi się zimno. Dziwne. Moje ręce zamieniają się w lód. To nawet fajne. A to co? Hej, łap Naomi! Oj, tego się nie spodziewałem. Już wiem, trzeba trochę podgrzać atmosferę. Proszę bardzo. O kurczę, ale to jest ostre! Uaa!
Wow! Co tu się wydarzyło?
Hej, przynajmniej cię rozmroziłem.
Teraz moja kolej. Wow, wyglądają jak małe stópki. O, co za owocowy smak. Co się dzieje? Moje stopy bardzo chcą chodzić. Serio? Muszę iść. Nie wiem gdzie, ale idę.
To pa!
Och, bardzo dziękuję. Jesteście tacy mili.
Nie wiem, czy jeszcze kiedykolwiek ją zobaczę. Jej stopy po prostu ją zabrały. Zaraz po tym, jak to zjadła. Strasznie się martwię.
Hej, Tomas!
Naomi, to naprawdę ty? Dziękuję, pani detektyw. Dobrze się bawiłaś? Tak bardzo tęskniłem. Co za ulga!
Jej, jesteś kolejna na nasze kolejne wyzwanie? Brawo! Mamy mnóstwo gum w tubkach. Dostałyśmy każdy możliwy smak. Zacznę od tego. Wycisnę gumę prosto do buzi. Wow, ale smaczne! Wiem, wszystkie są pyszne. Moment. Myślisz, że umiesz zrobić większego balona niż ja? Start! <laughs> Będę bardzo szybko żuła. Co jest? Skąd masz tyle rąk? Stąd, że zamierzam wygrać. Ach, ale z ciebie oszustka. A teraz zrobię balona. Mam całą buzię w gumie. <laughs> Haha, ale głupio wyglądasz. Okej, moja kolej. Idzie mi całkiem nieźle. Wow, robi się ogromny. Jak ja mam zdjąć z siebie tę gumę? Wow, ale tu pięknie. Ciekawe, jak wysoko polecę. Mam stąd widok dosłownie na wszystko.
Hej, spadaj z drogi, ptaku! Sio! O nie, powietrze ulatuje i spadam! Fuj, wszędzie pełno gumy. Hej, gdzie ona się podziała? A! Skąd ty się wzięłaś? Z nieba? Byłam tak wysoko. O matko, nie uwierzysz, co mi się przydarzyło. Otwórzmy razem. Gotowa? Huh? Znów nic nie dostałyśmy? Czekaj, znów widać światło. Wow, ale wielkie! Największe gumy, jakie widziałam. Śmiało, otwórz swoją jako pierwsza. Okej, do dzieła. Nie wierzę, widzisz to, co ja? Ale ogromna. Pewnie mi zazdrościsz. Wow, kto by nie zazdrościł? A, o nie, upuściłam ją, ucieka mi. A, to chyba jakieś żarty. Chyba muszę zwinąć tę gumę z powrotem. Czemu jestem w nią taka zapatrzona? Mam swoją gumę. Fu, co to ma być? Myślałam, że dostanę gumę. Chyba trzeba spróbować. To jakaś kleista maź. Wow, ale się ciągnie. Czy to w ogóle jest jadalne? Ua. Może tylko trochę powącham. Fuj, ale śmierdzi. I co ja niby mam z tym zrobić? Wow, można się tym fajnie bawić. Fiu, w końcu ją zwinęłam. A ty kim jesteś? Co? Kim ty jesteś? Chwileczkę, chyba pomyliłam wyzwania. Wybacz. Nie uwierzysz, gdzie byłam. Wiesz co? Za dużo by wyjaśniać. Okej, najważniejsze, że wróciłaś.
No i pyszne. Ciekawe, jak działa. Powinnam coś wstrzyknąć? Ale co? Chyba wiem, co to. To sikawka na słodycze. Dość tego. Wiesz, co to znaczy, Kylie? Chyba szeryfie Kylie. To miasto jest za małe na nas dwie. Zaraz cię załatwię. Masz. A co powiesz na to? Widzisz te mentosy? Za chwilę zobaczysz je z bliska. Dobrze, że lubię bejsbola. Zawsze zaliczam home runy. Taka pewna jesteś, Hanna. Poczekaj, aż przeżuję je wszystkie. Słodki smak zwycięstwa. Prawie zapomniałam, czekaj. Kwaskowy akcencik. Okej, czuję, jak strzelają. Ach tak! Czas na moją tajną broń. Ja też lubię kwaśny smak.
Bleh, trochę za dużo. O tak. On guard. Myślisz, że się przed tobą ugnę? To dobrze myślisz? Ona płacze? O nie! Naprawdę szczypię ją w oczy. Poddaję się. Aaa! Hono, pomogę ci wstać. Już dobrze. I tak nie lubiłam tego miasta. Ciekawe, co teraz mamy. Sprawdzimy? Ej, uważaj! Portfel? I automat na cuksy. Tego chyba się nie je, prawda? Wow! Niezłe wdzianko, Hanna. Fajne, ale jeszcze wąsów nie ogarnęłam. Wow! Mogę jednego? Please? Pewnie. Jak zapłacisz. Hm? Oj, nie to. Tada! Co? Też nie to. O, jest. Nie mam tyle kasy. Chyba że... To przecież portfel. Tak jak myślałam. Teraz będzie mnie stać na cuksa. To dużo pieniędzy.